Witam wszystkich w nowym roku. Mm, chciałem powiedzieć parę słów co do tych naszych nowości i doświadczeń, jakie w tym roku przeprowadziliśmy na naszym gospodarstwie. I może od początku. Co do całego systemu rolnictwa precyzyjnego, czy to, czy to na ciągniku, czy na kombajnie, czy modernizacja siewnika i rozsiewacza, oceniam wzorowo, nie mam żadnych zastrzeżeń. Następnym krokiem było dostarczenie map na nasze gospodarstwo przez firmę Limagrena i tutaj co do dokładności poszczególnych stref na, w różnych miejscach również nie mam, również nie mam żadnych wątpliwości. E, a nawet jestem zszokowany z, co do dokładności tych map. Jednakże jest jedno ale. E, co do normy wysiewu, która firma nam proponuje. I tutaj trzeba jednak uważać. E, trzeba wprowadzić własne doświadczenia, własne spostrzeżenia z gospodarstwa, a nie zero-jedynkowo przełożyć to na pendrive'a, a później do sterownika, no bo możemy sobie robić niezłe kuku. Na przykład w naszym gospodarstwie proponowana norma wysiewu chyba była od czterdziestu pięciu do dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy. To też pokazuje, jakie mamy mozaiki na, na ziemi. E, jednakże my zaś stosowaliśmy normę wysiewu od osiemdziesięciu dwóch tysięcy do pięćdziesięciu pięciu tysięcy. I co mogę powiedzieć? E, a mogę to powiedzieć przez to, że mamy monitoring plonu na kombajnie, który stworzył nam mapy i jesteśmy po analizie tychże map w zestawieniu z mapami satelitarnymi, czy też z mapami, które wygenerował nam siewnik w trakcie siewu. Mapy z siewu i mapy satelitarne się po, po, y, mm, nakładają, więc, więc y, czyli że system przełożył to zero-jedynkowo na, na mapy satelitar-, satelitarne. I teraz tak, tam gdzie norma wysiewu została obniżona do pięćdziesięciu pięciu tysięcy, tam te strefy totalnego piachu, żwirowni, lasu, czy jakby tam nazwać, czy wydm, to troszeczkę się zmniejszyły. Jednakże ta susza miesięczna, którą mieliśmy od połowy czerwca do połowy lipca, zrobiła swoje i, i tak jak na początku, w pierwszych tygodniach suszy, tam gdzie była na stałej obsadzie, na próbie kolb w ogóle nie wytworzyło, tam wytworzyło, no ale w późniejszym terminie ta kukurydza jednak odrzuciła te, te kolby. Nie na stu procentach, ale na, na większości tych, tych, tych stref.
Następną zaskoczeniem, jakie było po analizie map, było te najlepsze strefy, czyli tam, gdzie zwiększaliśmy normę wysiewu od powyżej siedemdziesięciu ośmiu tysięcy do tych osiemdziesięciu dwóch tysięcy. I tam również jest rozczarowanie, bo te strefy się nam pomniejszyły, czyli e, zmniejszyła się nam powierzchnia e, tych miejsc, które powinny generować najlepszy plon. Najwięcej mamy tych stref od siedemdziesięciu sześciu do pięćdziesięciu pięciu tysięcy i tam były normy chyba siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt sześć. I te strefy wszystkie wyszły jak najbardziej na plus. I powiem tak, tam gdzie nawet było e, obsada sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt osiem tysięcy, miejscami lepiej sypało niż tam, gdzie osiemdziesiąt tysięcy na przykład. Więc to jest do poprawki i, i już jesteśmy po poprawkach i w tym roku będziemy siać od siedemdziesięciu ośmiu tysięcy do pięćdziesięciu tysięcy nasion. Następną rzeczą, jaką testowaliśmy na naszym gospodarstwie, był, była aplikacja Hydraneo, Hydraneo dostarczona przez firmę Limagrain wraz z nasionami i tą aplikację oceniam bardzo dobrze już od po samego początku, bo e, założenie, jakie dostaliśmy, był termin siewu czwartego maja. E, I to się pokrywa w naszych obserwacjach wieloletnich, że im e, ta kukurydza była zasiana bliżej tego terminu, była lepsza. Ale ten termin siewu jest nie, że na całą Polskę, tylko dedykowany na, na dedykowany do naszego gospodarstwa, do danej odmiany i tak dalej, i tak dalej. Ta odmiana, którą ja mam na gospodarstwie i ją testuję, wyszło to i, i te teren północnej Wielkopolski, czyli mamy termin czwartego maja. Następną rzeczą, którą testowaliśmy, było, był nawóz donasienny Starcover i to całkowicie skreślam. Nie spisało się to w, w najmniejszym stopniu, nie podniosło to e, plonu, nie był, nie był widoczny początkowy wigor, nie, nie wykształ, rośliny nie wykształciły większego systemu korzeniowego, co mnie bardzo dziwiło, a myślałem, że tak będzie, bo jednak e, materiał siewny mimo dwóch tych, tych z tej samej odmiany na nawozie Starcover masa tysiąca nasion była większa, był bardziej wyrównany kaliber nasion. Nie stosujemy nawozu no, zlokalizowanego, czyli w podsiewacz, więc te wszystkie rzeczy wydawały się przy tej zimnej w wiośnie, jaką mieliśmy w zeszłym roku, że powinno to spowodować zwyżkę plonu, a przynajmniej lepszy wigor. Nie spowodowało to, więc no to to skreślamy, a w szczególności, że trzeba dołożyć siedemdziesiąt złotych na hektar, więc wydaje mi się, że to jest bez sensu, tak samo jak nawozy do naleś-, dolistne i te nawozy mikro stosowane w, w podsiewacz. To wszystko to jest, e, mydlenie oczu. Można to porównać do porządnego obiadu, którego dostajemy na, na, na stół i mamy tam kotleta, surówkę i ziemniaki i dostarczamy tam, e, jakąś tam przyprawę. Teoretycznie zmieni może nam smak, ale czy poprawi, e, właściwości odżywcze? Dla nas raczej nie. Więc zamknijmy ten temat. E, I co? No i do, do, do najważniejszego, czyli system zmiennej obsady nasion. Co to nam dało, co tam nie na, nam dało? Dało to nam zwyżkę plonu w tym roku pięćset kilogramów na hektarze, czyli na tych stu trzydziestu hektarach e, dało to nam około sześćdziesięciu pięciu ton kukurydzy. Myślę, że wynik jest do poprawienia po, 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 po poprawkach tych map. Myślę, że plon do siedemset kilogramów jest jak najbardziej realny. Po przemierzeniu z G P S-u poprzeczniaków, jakich na naszym gospodarstwie się znajdują, długości pola w klinach i tak dalej. Tu akurat na section control nie ma dużej różnicy, ale jest to około w okolicach stu kilogramów na hektarze, więc myślę, że cały ten system rolnictwa precyzyjnego i zmiennej obsady section control da nam w przyszłości planowany zwyżkę plonu do osiemset kilogramów. Więc myślę, że to jest fajny wynik. My chcieliśmy w tym roku po, na podstawie map stosować nawozy według zmiennej obs-, zmien, według map, jednakże ceny nawozu nas zabijają w tym momencie i postanowiliśmy, że w tym roku będziemy stosować nawóz N P K osiem w dawce dwustu kilogramów. No i tutaj za bardzo nie ma pol-, a popisu do tego, do tych, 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 tych dawkowania według zmienności, no bo no, nie oszukujmy się, żeby to robić, to najlepiej było każdy nawóz osobno, czyli fosfor osobno, potas osobno i tak dalej, i tak dalej.
A co do mocznika, nie wiem, jeszcze się zastanawiam, czy, czy nawóz azotowy nie zrobi gdzieś jakieś porównania na zmiennej obsadzie, jednakże nasz rozsiewacz można było zmodernizować, żeby on aplikował nawóz według map, jednakże całą szerokością roboczą. Nie mamy tej możliwości, żeby niezależnie prawy i lewy talerz siało inną dawkę, więc te, a u nas te strefy są bardzo, bardzo dynamiczne, czyli że się zmieniają na szybkim terenie, są nierównomierne, więc to analizując, e, przy rozsiewaczu nie, ta, nie da to praktycznie zauważalnych e, jakiejś tam zwyżki ekonomicznej, czy jakby to nazwać, czyli bardziej uzasadnionego stosowania we w poszczególnych miejscach, by trzeba zainwestować w bardziej precyzyjny rozsiewacz, najlepiej było pneumatyczny, żeby to było na sekcjach, ale to daleka droga. Teraz co do, co do nadchodzącego roku, jakie są plany? Plany na, będą takie, że będziemy chcieli kontynuować doświadczenie yy, z firmą Limagrain na ich odmianie na jednym polu, czyli zmienna obsada, stała obsada po zmienionych już yy, mapach, czyli normach wysiewu w poszczególnych strefach. I następną rzeczą, którą będę chciał na o-, sprawdzić i żeby mieć twarde dowody, jest program, aplikacja Hydraneo, która nam podpowiada termin siewu. No i na tym sa-, na tym samym polu będę chciał zrobić mm, dwa terminy siewu, czyli tam, jak poz-, pogoda pozwoli, w granicach dwudziestego do dwudziestego piątego kwietnia i w tym terminie docelowym, które podpowiada nam aplikacja, i wtedy będziemy wiedzieć twardo, czy to coś daje, czy to daje zwyżkę plonu, czy jak to się ma do wilgotności i tak dalej, i tak dalej. Więc chyba na ten moment tyle. I co? Co można by sobie nam życzyć? No stabilności. Stabilności w, w rolnictwie, nie rekordów, a stabilności. Pozdrawiam jeszcze raz i do usłyszenia prawdopodobnie wiosną, bo w tym momencie brak jakichś elementów do nagrywania, więc pozdrawiam, na razie, cześć.